Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sobota 9 tygodnia okresu zwykłego i wspomnienie Najświętszego Serca Najświętszej Maryi Panny. I kolejny odcinek SOS, na który Ciebie oczywiście zapraszam. Dzisiaj Bóg w swoim słowie, w tej liturgii słowa, zaprasza każdego z nas, żebyśmy popatrzyli na swoje serce i pozwolili sobie wydobyć z tego serca to, co najcenniejsze. Kiedy święty Paweł wzywa Tymoteusza do głoszenia, do Ewangelii, do znoszenia przeciwności, do mówienia prawdy, do niepoddawania się, to tak naprawdę mówi: popatrz na swoje serce, popatrz, co w tym sercu masz, co Bóg w twoim sercu złożył i podziel się tym z innymi, czyli mów. Mów o Jezusie. Mów nawet, kiedy będą pojawiały się właśnie przeciwności, nawet kiedy pojawią się ludzie, którzy będą głosić błędne nauki, nawet kiedy będą pojawiać się ludzie, którzy nie będą chcieli słuchać tej Ewangelii. Paweł dzisiaj mówi o takich ludziach, którzy mają świerzbiące uszy, których to, co będziesz mówił, będzie ich drażniło. Będą próbowali to powykrzywiać. Może nawet i robić coś przeciwko tobie, nie? Oskarżać ciebie. Ty mów, jeżeli w twoim sercu mieszka Pan Bóg, jeżeli odkryłeś tego Pana Boga, spotkałeś Go, jest On dla ciebie największym skarbem, to nie przejmuj się przeciwnościami. To słowo jest również dla nas słowem, ponieważ my lubimy się czasem usprawiedliwiać, dyspensować tym, że nie potrafimy robić coś dobrego ze względu na jakieś przeciwności, ze względu na ludzi, którzy nie chcą nas słuchać. Ale te przeciwności i prześladowania, jakieś tak górnolotnie nawet czasem mówiąc, i jakieś trudy, które napotykamy, one oczyszczają nasze intencje, nie mówiąc, że oczyszczają też Ewangelię, którą głosimy z naszej strony, naszą ewangelizację, powody naszej ewangelizacji, powody głoszenia naszej Ewangelii. Po to to potrzebujemy. By się przekonać, że nie głosimy, że nie robimy tego dla poklasku. Dlatego, żeby ludzie nas tylko chwalili, żeby nam klaskali, żeby nas podziwiali. Ale właśnie to, czy ja głoszę Ewangelię, takim sprawdzianem jest, że może nie widzisz w tym momencie owoców tego głoszenia. Może nie widzisz owoców tego, że ty coś dobrego robisz, a ludzie jakoś nie zmieniają się, nie doceniają tego, co robisz. Dlatego intencją ewangelizacji jest ciągle robienie pomimo odbioru, jaki to spotka.
Ważne, żeby to słowo siać, żeby się nie zniechęcać, a Pan Bóg temu da wzrost. Ja już naprawdę nie chcę mówić, że to słowo dzisiaj mnie tak nokautuje i mówi do mnie, szczególnie w kontekście tych głoszeń, tych tutaj nagrań SOS, kiedy te ostatnie tygodnie są z wyświetleniami bardzo słabe, a ja tak bardzo może egoistycznie i może nie po Bożemu, nie po ewangelicznemu, tak chciałem widzieć owoce tego wszystkiego. Dzisiaj dlatego słucham tego słowa jako takie umocnienie. Mam nadzieję, takie umocnienie też na to, co robię i też umocnienie dla Ciebie to, co robisz, żebyśmy umieli ufać Panu Bogu, żebyśmy umieli dawać to, co najcenniejsze z naszego serca, żebyśmy się nie zachwycali pozorami. O tym nam dzisiaj też mówi Ewangelia, przecież o tej ubogiej wdowie. Jezus na początku pokazuje uczonych w piśmie, faryzeuszy, którzy pokazują się na zewnątrz w powłóczystych szatach. Myślą, że w tym, co zewnętrzne, tkwi jakaś wartość, w tym, co jest moim ubiorem, tytułem. Czasem jakoś i w kościele nam takie grozi niebezpieczeństwo, takiej tytułomanii. To, kim jesteśmy, to, do czego Pan Bóg nas powołał. Nawet kiedy zajmujemy jakieś miejsce w kościele, to nigdy nie może nas wynosić ponad innych ludzi. To, kim jestem, nigdy nie może sprawić, że ja będę wyżej od kogoś, że będę miał jakieś poczucie wyższości, lepszości, bym to tak to nazwał. Ale Jezus, przestrzegając nas przed tym, chce nas umocnić i zachęcić do tego, żebyśmy rzeczywiście budowali prawdziwe braterstwo i prawdziwą wspólnotę. Oczywiście odnosząc szacunek do siebie nawzajem, nie? Bo to nie chodzi o to, że mamy być teraz dla siebie kumplami. Odnosząc szacunek dla siebie, wrażliwość i miłość też do instytucji Kościoła i do wszelakich też i posłów w Kościele, które pełnią poszczególni ludzie, poszczególne osoby, ale żeby to naprawdę, co wykonuję, to kim jestem, nigdy mnie nie wywyższało ponad innych ludzi i nie sprawiało, że jestem kimś lepszym. Nawet kiedy coś więcej robię, albo coś więcej mam, a tym bardziej, kiedy mam coś więcej w portfelu może, to też nie jest po to, żeby się wywyższać, ale żeby umieć się tym podzielić. Bo tak naprawdę przed Panem Bogiem okazuje się, że nie jest ważne, ile ja daję. Nie chodzi o ilość, ale chodzi o to, czy to, co daję, czy to, co robię, potrafię dawać z serca. Tak jak ta uboga wdowa. Ona nie dała z tego, co jej zbywało, bo miała nadwyżkę, bo miała trzynastkę, czternastkę, premię, w czasy pod gruszą i tak dalej. Ktoś jej coś tam podarował. Dała ze swego niedostatku. Po ludzku dała najmniej, ale w oczach Boga dała najwięcej, bo dała z serca, z miłością. My czasem może byśmy tak chcieli z jednej strony wszystko Panu Bogu dać, ale trochę sobie na boczku zostawić. Tak na wszelki wypadek, tak na czarną godzinę. Gdyby się może to, co ewangeliczne, nie udało.
A ta wdowa uczy nas, żebym potrafił dać wszystko, żebym umiał oddawać wszystko. Popatrzcie, ta właśnie uboga wdowa, która może, nie wiemy, można podywagować, może po ludzku jej w życiu za dużo nie wyszło, może po ludzku za wiele nie osiągnęła, może nie była jakimś autorytetem, jakimś odnośnikiem w życiu, kimś, kim warto byłoby się wtedy inspirować. I gdyby nie Jezus, to żaden z ludzi by jej nie zauważył. Na szczęście Bóg widzi twoje, moje małe gesty, których nikt nie widzi. I zauważa to, co jest z serca. My często honorujemy to, co właśnie pozorne na zewnątrz, to, co można podziwiać. Bóg widzi więcej. Bóg widzi to, czego człowiek nie dostrzega, to, czego człowiek nie chce widzieć i to, gdzie człowiek nie chce się może wzorować na jakiejś postawie. Ale Bóg to dostrzega. Bóg widzi każdy twój dobry czyn, każde twoje małe, drobne słowo, które komuś dałeś, twój czas, który komuś ofiarowałeś, każdy czyn, za który nic nie otrzymałeś, nawet takiego małego słowa jak dziękuję. Ale Bóg to widzi. Pamiętaj o tym. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Cześć.